Łukasz 2 lata temu zaczął się od podstaw uczyć grać na akordeonie. Dzisiaj podesłał mi swój film, nauczył się grać, a wszystko te czarne oczy, gdzie były lekcje na platformie szkoleniowej na akordeon. I Łukasz ma także dostęp do kursu o basach, tam jest między innymi lekcja, jak grać na basach akordeonu, jak dzięki basom zmienić tonację utworu. I Łukasz już sam potrafi zmienić sobie, zrobić modulację w środku utworu, transpozycję o ton wyżej. Także zapraszam do filmu.